Siemka wszystkim, z tej strony Szymon, słuchajcie, zapraszam Was na raport z pierwszej ręki. Dzień pierwszy zawodów, czyli sobota. Właśnie odbywają się za mną treningi wolne, za chwilę zaczniemy treningi kontrolowane. Póki co zawodnicy się rozkręcają, testują modele, testują tor. Z każdą rundą, z każdym biegiem będzie coraz szybciej. Zobaczcie, jak to aktualnie wygląda. Słuchajcie, moim pierwszym gościem sobotniego dnia, pierwszego dnia mistrzostw jest Arek Smyk. Arek, jeździsz w trzech klasach, to jest stock, modified i truck. Jak ci poszły treningi wolne?
Treningi poszły różnie, w zależności od klasy. W trucku generalnie wyśmienicie, jak na pierwszy start, debiut w tej klasie i pełniło moje najśmielsze oczekiwanie. Modified też wyprzedziło moje oczekiwania, ale stock, gdzie mam akurat konkurenta, to model jednak się ślizgał, ale też bawię się tymi ustawieniami modelu, gdzie też założyłem nowe opony i teraz pytanie, czy tam te nowe opony nie powodowały mi to właśnie utratę trakcji, czy powinienem powrócić na inną firmę opon, czy może jednak założyć używane bardziej opony, które są już najbardziej posmarowane, wytarte i wtedy lepiej się ułożą do tego toru. No ale to tutaj ryzyk fizyk, jeszcze jest trening kontrolowany, także jeszcze mam przed sobą jeszcze możliwość potestowania.
Arek, trzymam kciuki za jak najlepszy wynik. Do zobaczenia później.
Dziękuję bardzo.
Cześć, słuchajcie, moim drugim gościem sobotniego dnia jest Paweł Staszewski. Paweł, tym modelem ścigałeś się przed chwilą w drugiej kwalifikacji w stoku. Oglądałem cały twój bieg, niesamowita rywalizacja od tak naprawdę startu prawie do samej mety z Arkiem Smykiem. Wydawało mi się, że byłeś chyba szybszy od niego.
Tak, to był naprawdę pasjonujący bieg. Tutaj jechaliśmy bardzo równo. Tutaj na początku tutaj doganiałem Arka. Tutaj muszę przyznać, że na tym torze jest pewna specyficzna rzecz, bo bardzo trudno się jedzie za kimś. Tutaj bardzo łatwo wtedy popełnić błąd, więc Więc jechałem przez długi czas za Arkiem, tutaj raz Arek był minimalnie szybszy, raz ja, później Arek się tutaj zakręcił w bandzie i wyprzedziłem Arka i już tak dojechaliśmy. No ale tak, to było naprawdę niesamowita walka, tutaj bardzo blisko było i no, zobaczymy, co będzie w następnych kwalifikacjach jeszcze.
Tak, słuchaj, wiesz co, powiem Ci szczerze, że Arka już trochę znam i parę razy z nim byłem na zawodach i w końcu trafił się przeciwnik, który po prostu pokazał mu, gdzie raki zimują. Nie, oczywiście trochę to na wyrost jest, ale no, mega fajnie oglądało się wasz bieg, bo na pewno Arek na podejście się spocił i faktycznie popełnił dwa błędy. Jeden tutaj na ślimaku, taki poważniejszy, gdzie go wtedy wyprzedziłeś, a drugi później zahaczył już jak byłeś z przodu, już mu uciekłeś na półokrążenie, także no niesamowicie to wyglądało, to był chyba najfajniejszy bieg dzisiejszego dnia. Jak to czułeś w ogóle ze swojej perspektywy?
Tak, to na pewno tutaj było blisko, na pewno trzeba było bardzo uważać, żeby nie popełnić żadnego błędu i w sumie o to chodzi, to jest bardzo fajne i tutaj już wtedy nieważne, czy się przejeżdża pierwszym czy drugim po takim biegu, bo to właśnie o to chodzi, żeby jechać na ułamki sekund, nie popełniać błędu, tak jak w pierwszej kwalifikacji, no ja się zaplątałem dla odmiany w bandzie, tak w połowie biegu mniej więcej, ale to się zapowiada bardzo dobra walka dalej do końca. Po raz kolejny z Arkiem, bo już się nieraz ścigaliśmy w swoich karierach razem ze sobą, więc myślę, że będzie fun.
Słuchaj, powiedz, bo widzowie kiedyś mnie prosili, żeby trochę więcej opowiadać o modelach. Zdradzisz sekret, czym jeździsz?
Tak, to jest Awesomatix A800 MMX, tak. Czyli tak zwany od wielu lat tak zwany model bez amortyzatorów, ponieważ nie mamy w nim takich klasycznych amortyzatorów ze sprężyną, z tłokiem, który chodzi w oleju, tylko mamy tutaj te beczki, w których chodzi taki jakby wiatraczek i to się tam obraca i to zastępuje jakby tłok tym z talerzykiem w standardowym amortyzatorze. Ja myślę, że te modele coraz bardziej się wyrównują już też tutaj postęp idzie bardzo szybko do przodu. Ja z Awesomatixem jeżdżę od 2014 roku, więc ciężko jest mi teraz porównać do jakiegoś nowszego modelu z klasycznymi amortyzatorami, ale tutaj przede wszystkim co zawsze wygrywało w tych modelach i co było ich przewagą, to był bardzo niski środek ciężkości, bo żeby pokazać, on jest naprawdę niski i płaski, tutaj już nic nie sterczy ponad górne wahacze. I to szczególnie na dywanie, na bardzo dużej przyczepności, jak się robiła na dywanie, te modele miały tutaj naprawdę dużą przewagę. Można było nimi też bardzo agresywnie jeździć po krawężnikach, po grzybach i to jest coś, co ja bardzo lubię.
Paweł, dzięki Ci za ten krótki wywiad. Trzymam kciuki za dalszą rywalizację z Arkiem. Mam nadzieję, że będziecie się oboje dobrze bawili.
Dzięki.
Słuchajcie, kończymy zmagania sobotnie. Ostatnie kwalifikacje za mną dobiegają końca. I na sam koniec dnia jeszcze mam dla Was fajną informację. Właśnie się tutaj dowiedziałem na spotkaniu z komisją, że od przyszłego sezonu we wszystkich klasach, zarówno onroadowych, jak i offroadowych, będą wprowadzone kontrolowane silniki. Te silniki będą zapewniane przez organizatorów poszczególnych rund i każdy z zawodników będzie musiał taki silnik kontrolowany odebrać, zamontować w swoim aucie i tylko te silniki będą dopuszczone, tak jak to ma miejsce na niektórych zawodach na zachodzie. Także ciekawa zmiana, no chyba największa na przyszły sezon. Ciekawa kwestia mająca na celu tak wyrównanie walki, eliminację ewentualnych jakichś kombinacji z silnikami. Słuchajcie, widzimy się jutro, z samego rana w niedzielę zaczynamy finały. Studio będzie otwarte. Na pewno zaprosimy gości i na koniec jeszcze nagramy wywiady z mistrzami Polski. Do zobaczenia jutro, cześć.